This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Cześć wszystkim.
Hej, hej, hello! Witamy dzisiaj na takim weekendowym drapanku. Mamy propo-, no, propozycję taką weekendową, nie zdążyliśmy podrapać.
Nie weekendowy. Weekendowa w tygodniu.
Tak, nie zdążyliśmy podrapać, podrapać, to musimy yy, dzisiaj.
Tak już. Tak.
I dajemy takie, takie, taka była propozycja na sobotę i niedzielę.
Ale przez naszą kolekturę
Tak, przez opolską kolekturę.
opolską.
I były tak, ekstra pensja, yy, neonowy siedem, bonus i szybki milion.
Szybki milion.
Także szybki milion, bierzemy tylko jeden i dzielimy się na pół, a resztę każdy ma swoje.
Mhm, mhm, mhm.
Tutaj, kochanie, twoje, już ci daję.
No.
Miliona za chwilę polecimy i zaczniemy od ekstra pensji, takiej nówki.
Dobrze. O! Oj.
Może się przywalił.
Awaria. Dobra. Przywaliłem. W ławę.
Przywaliłeś z... Przywaliłeś z grubej rury. No to lecimy z tym koksem.
Jaki numer? Zdrapki, co tam jest w ogóle?
Numer zdrapki czterdzieści dwa. Ekstra pensja.
A co tu trzeba?
Czyli liczby szukamy, no i napis ekstra pensja razy dwa. I szukamy liczb osiemnaście, trzynaście.
To lecisz. Tu lecisz. Trzymam kciuki. Czapkę lotto masz na głowie, widzę.
Tak, mam, mam.
A czemu?
A czemu? Bo jak sfarbuję znowu włosy. <laughs> I ogrzewam moje kudły, <laughs> żeby szybciej poszło.
I, i, czy, i czapka lotto się przydaje.
Tak.
<laughs> W lato.
Nawet, nawet w lecie mamy oboczek.
Znaczy no, w lato. Jeszcze nie ma, ale zaraz będzie.
U, ekstra pensja razy raz.
Uuu.
siedem. Następny oboczek.
Traf cokolwiek i będzie dobrze.
dwadzieścia dwa i dwadzieścia sześć. No pierwszy na razie, nie?
Nie.
Drugi, drugi. Co tu mamy? dwadzieścia dziewięć.
Mhm. Mhm.
trzydzieści pięć.
Daleko.
O, a dziewiętnaście.
Dziewiętnasta. Nie, ale co tam jest?
Co było? U, dyszka.
Dyszka, no.
Nawet i dyszka dobra. siedemnaście.
Uboczek.
Oboczek znowu. I jest dziewięć.
Jest!
Hu, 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 hu.
<laughs> No, otwarcie.
Mamy to. Mamy, mamy. I pięć złotych.
Złocie.
pięć złotych, no nie jest, nie jest źle.
pięć złotych, tak. pięć złotych.
Na początek. Na początek dobra i piąteczka. S S S mamy.
Dobry ryc niż nic.
No pierwsza zdrapeczka, pierwsze trafienie. No i super.
Lepszy ryc niż nic.
Super, super. Dobra, druga z numerem dyszka. Z numerem dziesięć.
Tak jest.
I mamy tak, jedenaście odkrywamy, siedem, siedemnaście i dwanaście.
dwanaście, tak.
I dwanaście i, a mamy liczby osiemnaście, oboczek, jak zwykle, dziewięć, trzy, czternaście i ekstra pensja po raz pierwszy.
dwanaście.
Po...
Będzie kasa?
Proszę Państwa, proszę Państwa. Następny. Czwóreczka, oboczek, ósemeczka, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy daleko i dwadzieścia cztery.
Daleko. Bardzo daleko.
No niestety to był pustak.
Mm, no i to.
Jest S co prawda, ale z I, ale O S T.
S T O S T
O S S T, czyli Strzelce Opolskie.
O S T Z T, ale inny powiat.
<laughs>
To jest nie nasz.
Mamy. Teraz neonowy bonus siedem z numerem sześć. I szukamy woreczka i siódemeczki.
Co tu jest? I siódemeczki razy dwa chyba daje, co?
Tak, siódemeczka razy dwa. I byśmy chcieli siódemeczkę.
No to. No to lecisz.
No. Lecem, lecem i mamy biedrę.
Mhm.
Aparat. I jest i worek.
I jest worek. Ale żeś trafiła.
Brzdęk, brzdęk.
Ale żeś trafiła.
<laughs>
Czekaj. Pasuje?
No nie wiem, zobaczymy, czy będzie słychać. <laughs> Winogron.
A teraz nic.
Wiśnie.
Ten dzwonek musi stać na stole.
Bluzka.
<laughs>
G- śliwka. Pik.
Dzwonek od krowy.
Kostka. I jest i siódemka.
Jeszcze siódemka za.
Uuu, chyba będzie na bogato.
Uuuu. <laughs> Dobra.
Kochanie, wznosisz toast?
Proszę toast.
<laughs> Cytryna, ananas,
Ale dobry pomysł mam tu na plumkanie. Widzisz, widzisz?
banana, nuta, boróweczki, boróweczki, chmura,
Dzisiaj były dzwonki.
tak, kapelusz, motyl i kier.
Już jest tytuł. No ale fajnie ci weszło. To co najmniej, a ile możesz mieć?
No co najmniej pięć dych chyba. Albo trzy dyszki. Czekaj, trzy dyszki?
Nie, trzy dyszki. Trzy dyszki mogą być.
Trzy dyszki, tak.
Minimum trzy dychy. No.
Minimum trzy dyszki.
Minimum trzy dyszki.
Bosko. No to co?
No to dawaj tego wora.
Naj, najpierw woreczek, bo tutaj mniej, mniejsza kwota, ta mamy.
Kręć wora. Dobra.
Dyszka, brzdęk i siódemeczka. Dwie dyszki będą, czyli mamy trzy dyszki.
No i trzy dyszki.
No ale pięknie, pięknie.
Ale ci zagrałem, skarbie.
No, mamy, mamy.
Dobra.
Dwie zdrapki wygrane, no to pięknie, pięknie.
Tutaj co?
Tutaj szukamy szybko, szybki milion, szukamy gwiazdy.
Szybki milion. Tak.
Oczywiście liczb i worek, który daje siedemdziesiąt złotych. A gwiazda normalną przypisaną kwotę, nie mnoży niczego. I ja sobie skreślę te trzy w środku, dwójkę, trójkę i czwór, czwór, czwórkę grę. A Daro skreśli te dwie z brzegu. I mamy tak, trzynaście, ups,
No.
cztery i mamy czterdzieści dziewięć, osiemnaście, czterdzieści siedem, szesnaście i uwaga, dwadzieścia cztery. No, czyli ta jest pusta. Gra numer trzy.
No.
Gra numer trzy, tutaj tak przesunę troszkę.
Niestety pusta.
pięćdziesiąt trzy, czternaście, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt sześć i czterdzieści dwa. No jest.
Te szybkie miliony nas nie lubią.
Ta druga też pusta.
I tu szukamy dwadzieścia dziewięć w trzeciej grze.
Mhm.
czterdzieści cztery mamy. trzydzieści pięć, czterdzieści osiem, dziewiętnaście, o, a tu siedem dyszek wyszło.
Mhm. Oj. siedemdziesiąt by było.
Ładnie. I trzydzieści cztery. No nic.
No dobra.
Ten pustak, więc Daro zaczyna.
Ta ja.
A który chcesz szybkim milionem zacząć?
Te. Tak. No dobra, to lecimy z tym tematem. Teraz ja.
Ty z Dario.
Troszkę coś mi tu światło źle świeci, mnie odbija.
Go Dario, go Dario. Uh, uh, go Dario.
Lecimy od końca. Jedenastka. Do, do zebrania jedenastka. pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt jeden.
Go Daro, go Daro. Uh, uh, go Daro.
No i dobra, nic.
No tu nic, tu nic.
czterdzieści trzy.
I mamy siedemnaście,
I tak szukamy. czterysta trzech, mamy siedemnaście, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa i czterdzieści jeden.
pięćdziesiąt dwa, trzydzieści dwa i czterdzieści jeden.
No i co?
No, czyli pusto.
Do przewidzenia.
A nie szukaj.
Dobra, nie szukamy, bo tu wiadomo, proste to jest.
O,
To nie krzyżówki, że później coś się tam...
nie ma. I tam pomyśl. Tak, że coś, że się...
Krzyżówki warto sprawdzać później w kolekturze.
Tak, bo nigdy nic nie wiadomo, <laughs> czy się czegoś nie przeoczyło.
Tak, tak, dobrze, mamy tak. Z numerem piętnastym i szukamy liczby.
I ekstra pensji napisu. Dwa razy.
Ekstra pensji napisu.
Ja miałam już w, w tym, w teraz w zdrapkach miałam dwa razy ekstra pensję napisu.
Tak, tylko osobno.
Raz w jednej, raz w drugiej.
No. <laughs> jedenaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, dziewiętnaście. Jest nasza dziewiętnastka, skarbie.
O, ta nasza dziewiętnastka i Moni dwadzieścia jeden.
Tak. Moni dwadzieścia jeden, tak, jedenastka. Oj.
O, i mamy ekstra pensję. No już trzecia mi się, trzecia.
Tak, trzecia ekstra pensja, ale nic z tego.
W dzisiejszym odcinku.
dwadzieścia dwa, oboczek.
Obok.
dwadzieścia osiem. Oj.
trzydzieści jeden i osiem.
trzydzieści jeden, blisko. osiem.
Nie mamy takich niskich.
Nic. dwanaście, oboczek. Łoboczek.
piętnaście.
piętnaście.
trzydzieści
trzydzieści. siedemnaście.
i dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia jeden.
No nic, twoja pusta.
Pustak. O, R, tre, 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 tre i nic nie wytarłem.
Co to ma? T, T, R, E. Znowu trzesz. Nie to. Obok.
Tre i nic nie wytarłem. No to lecimy tutaj next.
Next, lecisz.
Tak przelecimy.
Mamy dwadzieścia pięć, trzy, dwadzieścia sześć i dwadzieścia dwa.
Tak jest. Pam, pam, pam. Pom, pom, pom. Pom, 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 pom.
Pam, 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 pararam, pararam.
Jeden. Pom, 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 pom.
piętnaście.
Piętnaście.
Leć, leć.
dwadzieścia siedem, ej, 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 ej.
Obok, obok. Go Daro, go Daro. U, u, go Daro.
jedenaście teraz, tak. Teraz jest jedenaście, wtedy było potrzebne. O, dziewiętnaście teraz, wtedy było potrzebne.
I dziewiętnaście, o. Nie.
O.
No, właśnie, właśnie. Nie to zdrapka.
No, no, o, popatrz, stówka, no, stówkę.
O, jest stóweczka. No, ładnie, ładnie.
I piątka tu by była. Tylko dwadzieścia cztery, oboczek zaś.
dwadzieścia cztery.
dwadzieścia jeden, oboczek.
Znowu. szesnaście.
szesnaście, zero dziewięć, ekstra pensja.
I ekstra pensja po raz czwarty.
W każdym ekstra pensja.
<laughs>
Oj, tu chyba podzielę twoją wygraną. Chociaż tu jeszcze, tu z numerem dwunastym mamy.
No, tutaj możesz coś jeszcze, no. To jest... No, no, może, może. Coś będzie.
Trzymaj kciuki, bo ja mam zajęte.
Trzymam, trzymam cały czas. Trzymam kciuki. Czapka na głowie. Mamy arbuzik.
Dobra, arbuzik, wisienka, biedronka.
I biedra.
Ty miałeś po biedronce.
Tak.
Jest worek.
Ła! Brzdąk!
Czekaj, o, też masz?
Też mam.
<laughs> Dawaj.
Brzdąk! <laughs>
Worek, jest worek. Kurczę, ale nam te siódemki przyżarło.
U, no to ładnie poszło to w tym bonusie, no.
Siódemki zadzwoniły.
Tak.
No to jedziemy, tref.
Kapelusz.
Kapelutek, cytryna.
Możesz trochę tak. Dzwonek.
Dzwonek jest.
Tak. Motylek.
Motylek, piczek,
Piczek.
borówka, aparat.
Aparat.
Będzie coś jeszcze czy nie? Chmura, bluzka,
Podnieś troszkę. O, bluzka. Tak. No, trzymam kciuki, mocno trzymam kciuki.
winogrono,
Ananasik.
ananasik z naszej klasik.
Tak.
Nie, pierścionek, nie, śliwka, śliwka.
Nie, śliwka.
Nuta, banan.
Nuta i banan.
No dobra, mamy to.
No, ale woreczek jest i pięć dyszek.
Czy to jest z tej samej paczki?
Poprosimy. <laughs> Tak, z tej samej.
Dwa, osiem, tak, z tej samej paczki. To ty miałeś już trzy dychy. No to lecimy.
Tak. No to ty. Dwie najlepsze zdrapki? Dwie najlepsze zdrapki? Dyszka.
Aj, dyszka, zwrocik, dobra.
Zwrocik jest, ale super.
Nie ma na sucho.
Nie ma, nie ma.
Karo wygrało, ale dobra.
Ale jest fajnie. Tu mamy trzy dyszki w mojej siódemce, w twojej.
Czekaj. O.
Trzy dyszki w mojej siódemce, dyszka w twojej, to mamy cztery dyszki i pięć, czyli czterdzieści pięć złotych.
Dyszka w mojej. I pięć. Pięć. Z sześćdziesięciu zainwestowanych, piętnaście w, minu-, w minusie. Jest dobrze. Jest dobrze.
No, no.
Te trzy dyszki tu zrobiły robotę.
Tak, bosko, bosko. Nie ma, nie ma, nie ma źle, mogło być lepiej, ale nie ma źle.
Ale jest, ale jest dobrze.
Pewnie, pewnie.
Jest źle, ale jest dobrze.
<laughs>
<laughs> Dobra. Zasubskrybujcie i czekajcie na następny film.
Także zapraszamy serdecznie, buziaczki.
Łapka w górę. Dzwoneczek, jak chcecie się dowiedzieć, kiedy film będzie.
Tak, do zobaczyska.
Czy tam, że się pojawi na kanale. Inaczej, że się pojawi na kanale.
O, że się pojawi na kanale, dokładnie, dokładnie.
Tak. No to super, super, jest dobrze.
Na razie, hej, hej, pa, pa.
Hej, pa.